Akcelerator Łukasiewicza produkuje prezesów spółek zakładanych przez naukowców, którzy pracują w instytutach sieci badawczej Łukasiewicz. Celem tego procesu jest skomercjalizowanie. Pomysły rodzą się w instytutach, ich nośnikami, ich pasjonatami są naukowcy. Ci naukowcy podejmują odważną decyzję założenia spółki i rozwijania technologii już poza instytutem, wdrażania jej na skalę przemysłową na rynkach, mamy nadzieję globalnych rynkach. I wtedy zgłaszają się do akceleratora Łukasiewicza. My pomagamy im zbudować model biznesowy, pomagamy im przebrnąć przez rafy prawne, pomagamy im ustrukturyzować strukturę spółki i zaproponujemy także wsparcie w poszukiwaniu inwestorów. Do tego jest akcelerator Łukasiewicza.
Dzisiaj mamy Demo Day. Przeglądamy oferty naszych zespołów z udziałem przedstawicieli funduszy kapitałowych. Ja również jestem w jury, które ocenia. Moimi podstawowymi wartościami, którymi będę kierował się przy ocenie tych projektów, to jest znajomość rynku oraz poziom dojrzałości technologii.
Adrian Kutnik, Giełda Papierów Wartościowych. Mam zaszczyt być członkiem jury. Będę szczególną uwagę zwracał na gotowość technologiczną produktu i możliwość pozyskania dalszego finansowania przez pomysłodawców.
Wojciech Smoliński, Vigo Ventures, jestem członkiem jury. Przy ocenie projektów będę zwracał uwagę przede wszystkim na globalizację, potencjał wychodzenia projektów na rynki zagraniczne i też przewagi konkurencyjne w stosunku do rozwiązań, które są obecne na rynkach również globalnych.
Piotr Kędra, PFR Ventures. Będę oceniał jako członek jury stopień przygotowania zespołów z jednej strony, z drugiej strony unikalność proponowanej technologii, a z trzeciej przygotowanie od strony komercyjnej do tego, żeby projekt mógł zostać uruchomiony.